Naprawdę powiem Wam, że jestem mega, ale to mega zaskoczony tym, że Range Rover skradł moje serce. Nie, no naprawdę zszokował mnie, bo samochód nie dość, że ma fajny silnik, ma fajne spalanie, bo 8,5 litra na trasie ilu? O 700 km, a naprawdę to nie było jakieś tam oszczędzane auto. Nawet, no nie, zazwyczaj jeżdżę wolniej samochodami, a tym jakoś tak, no fajnie było na tych mazurskich drogach, mimo że auto pływające na pneumatyce, to fajnie się jeździło i przede wszystkim fajnie się atakowało pobocza na tych wąskich drogach, gdzie zawsze to człowiek się szczypie, żeby zjechać na pobocze, bo nie wiem, coś mu się może stać, w sensie z zawieszeniem w samochodzie, a tutaj nie ma takiej możliwości, po prostu pięknie sobie zawieszenie pracowało poza nami. Więc no super. 3-litrowy diesel bardzo fajnie pracuje, jest cichutki, ale jednocześnie jak się go tam, no, włączy się sport, to podbijam głośniki, ale naprawdę fajnie to funkcjonuje. I fajnie pracuje ta skrzynia, no tam może przy starcie jest dziwnie, w sensie odczuwalny jest jakaś zamułka, ale jest jak najbardziej poprawnie. No samochód przede wszystkim też wygląda tak luksusowo, ekskluzywnie jest w pełni i właśnie tego faktycznie nie ma w innych, no BMW czy Mercedes, czy Audi, no czymś się różnią właśnie. Tutaj jest, może ta biała skóra tak mnie kupiła, ale no jest, no, luks. Jest luks. Ale przede wszystkim jak to się podróżuje. Pneumatyka, jednak auto z pneumatyką to jest zupełnie coś innego i tak, to jest to. I co? I ten samochód naprawdę mnie kupił i jestem zszokowany, że to zrobił, bo myślałem, że Range Rover nigdy tego nie zrobi, bo zawsze do tej pory, no nie, jakoś mu się nie udawało. Niby było spoko, ale czegoś brakowało i jeszcze tyle pieniędzy i tak dalej. A tutaj stwierdziłem, że okej, już po części rozumiem, dlaczego ktoś kupuje Range Rovera, ale nie Velara, pamiętajcie, tylko Sporta, na ten moment tylko Sport i z dieslem. To już powiedzmy, że to rozumiem, mimo że możemy na Audi czy BMW czy Mercedesa dostać lepszy rabat, to i tak jestem skłonny zrozumieć tych ludzi, którzy wybierają Range Rovera, bo po prostu to jest coś innego. I chcą mieć Range Rovera, to kupują Range Rovera. I tylko dlatego. I nawet, że jest tylko 10% rabatu, no okej, rozumiem. Nie obrażam się na nich, słuchajcie.
No fajny, fajny samochód, już go zaraz oddaję. I ktoś powiedział, że specyfikacja na 550 tysięcy to jest uboga specyfikacja i ten samochód nie ma nic. On ma tak naprawdę wszystko, co powinien mieć. Wentylowane, grzane fotele, pięknie wyglądającą właśnie skórę, panoramiczny dach, domykanie drzwi. Co prawda ten któregoś dnia domyk zamulił i o, pięknie. Domyk zamulił i właśnie drzwi kierowcy nie chciał domknąć, w sensie próbował, ale coś mu tam nie miał siły. No ale później się chyba zdrzemnął i było git. No, ale tak poza tym spoko. Tak poza tym wszystko jak należy. I właśnie wygłuszenie tego samochodu, tak jak Evoque był słabo wygłuszony, wyciszony, to tutaj, no mówię, no auto jest jak najbardziej okej. Ja jak najbardziej kupuję. No wiadomo, że to 5 stów i w tej cenie to no mógłbym sobie wziąć X5. No tak, wziąć X5 i jeszcze dołożyć na bardzo fajne wakacje. Ale tak jak powiedziałem, jestem w stanie już teraz zrozumieć, o co chodzi tym, którzy jeżdżą tymi Range Roverami. Nie Velarami, tylko sportami. Na ten moment, tak jak powiedziałem, Defender to zupełnie coś innego. Co tam jeszcze mamy? No dużego Range'a, no to duży Range, no to jest zupełnie też inna liga, bo to dwa razy tyle. Tam raczej tego nie zrozumiem, bo ja nie przesadzam nigdy z wyposażeniem i tak jak powiedziałem, tutaj jest ono optymalne i idealne wręcz. Dziękuję za uwagę.